Eubioco to firma specjalizująca się w wytwarzaniu kontraktowym produktów leczniczych. Od trzydziestu lat świadczymy usługi projektowania, produkcji i sprzedaży leków, suplementów, kosmetyków oraz innych wyrobów medycznych. Naszą misją jest poprawa zdrowia ludzi, rozwijając farmaceutyczny biznes naszych klientów. Sercem organizacji jest zakład produkcyjny w Dywitach, niedaleko Olsztyna. Tu znajduje się obszar wytwarzania, laboratorium kontroli jakości, magazyn surowców i produktów gotowych. Zatrudniamy blisko sto pięćdziesiąt osób. Zakład posiada certyfikat H A C C P i certyfikat G M P wydany przez Głównego Inspektora Farmaceutycznego.
W Eubioco stawiamy na ciągły rozwój i poprawę warunków pracy. Dowodem na to jest wprowadzenie innowacyjnego systemu doskonalenia Sherlock Waste. Dzięki niemu uwalniamy potencjał naszych pracowników do doskonalenia firmy, a to przekłada się na zwiększenie satysfakcji z pracy oraz na efekty biznesowe dla naszej organizacji. Zapraszam do podsumowania bliskorocznej już współpracy z firmą Sherlock Waste, która pomogła nam przygotować organizację i wdrożyć swoją technologię, a teraz wspiera nas w codziennym jej wykorzystywaniu. Angażowanie pracowników w usprawnienia firmy nie jest dla nas nowością. Zdawaliśmy sobie sprawę, jak wartościowe mogą być propozycje zmian od naszych koleżanek i kolegów z zespołów. Dlatego od dwa tysiące czternastego roku do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku funkcjonował u nas program sugestii. Zbieraliśmy pomysły i to na nich się koncentrowaliśmy. Program opierał się na papierowych wnioskach wypisywanych przez pracowników. Co miesiąc zbierała się komisja oceniająca, która decydowała o wdrażaniu lub niewdrażaniu pomysłów oraz przydzielała punkty. Punkty można było wymieniać na nagrody pieniężne. Program był najbardziej efektywny w pierwszych dwóch latach funkcjonowania. Później, z racji swojej papierowej formy, no, stracił impet. W dwa tysiące czternastym roku zgłoszono ponad pięćdziesiąt pomysłów, które nawet udało się wdrożyć. W kolejnych latach ta liczba systematycznie spadała, a pomysły pozostawały zamknięte w szufladzie. Samo wypisywanie wniosków i cała administracja były czystym marnotrawstwem, które budziło frustrację i komisji, i pracowników. Kilkakrotnie próbowaliśmy reanimować program sugestii za pomocą spotkań i specjalnych motywatorów, ale za każdym razem wzniecone zaangażowanie nie trwało długo. Niskie zaangażowanie pracowników w program sugestii i duża ilość czasu marnowana na nieefektywną obróbkę papierowych formularzy powodowało, że szukaliśmy czegoś nowego i zdecydowanie bardziej skutecznego.
Postanowiłam, że zajmę się tym tematem. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku natknęłam się na film z konferencji lean, której reprezentanci Sherlock Waste prezentowali możliwości systemu. Zgłębiłam temat i przedstawiłam propozycję w całym zespole menedżerskim Eubioco. Okazało się, że moje pierwsze wrażenia dotyczące systemu podzielił także prezes i reszta teamu. Do rozpoczęcia współpracy z Sherlockiem skłoniło nas kilka czynników. Najważniejszą kwestią było samo podejście do doskonalenia firmy. Sherlock koncentruje uwagę na problemach z perspektywy pracownika i od nich rozpoczyna każdy proces doskonalenia. Ważne było to, że wszyscy mogą zgłosić te problemy online i dzielić się pomysłami. Nawet pracownik trzeciej zmiany ma okazję być wysłuchany. To dawało nadzieję na przełom.
Przekonało nas także to, że cały system może funkcjonować autonomicznie i przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. To na starcie generuje nam oszczędności związane z wcześniejszym ręcznym administrowaniem zgłoszeń. Bardzo spodobała nam się aplikacja mobilna, dzięki której można dodawać zgłoszenia z dowolnego miejsca i o dowolnym czasie.
Kropką nad i była dla nas możliwość przyznawania punktów i nagród za aktywność. Było to dla nas niezwykle ważne, gdyż, tak jak wspominałam, naszą piętą achillesową było utrzymanie zaangażowania pracowników przez dłuższy czas. Proces wdrożenia systemu Sherlock Waste przebiegł bardzo sprawnie. Cały harmonogram był ułożony z konsultantem zespołu z Sherlocka. Pierwsze spotkanie odbyliśmy pod koniec lutego, a oficjalnie wystartowaliśmy pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, akurat na Prima Aprilis. Początkowo trochę wewnętrznie ścieraliśmy się, żeby ustalić szczegóły całego działania systemu w naszej firmie. Jednak wsparcie konsultanta okazało się bardzo przydatne i przyspieszyło podjęcie wielu ważnych decyzji. Pomógł on nie tylko skonfigurować system pod potrzeby i specyfikę naszej organizacji. Przeprowadził także cykl szkoleń onboardingowych. Część z nich była dedykowana kadrze zarządzającej. Podczas szkoleń poznaliśmy zarówno kwestie merytoryczne związane z kulturą doskonalenia, jak i działanie samego systemu. Zaznajomiliśmy się także z szeregiem sposobów angażowania pracowników. Co ciekawe i niezwykle praktyczne, szkolenie nagraliśmy jako wideoinstruktaż, który jest dostępny dla pracowników całodobowo.
W ramach wdrożenia odbyły się także specjalne spotkania i warsztaty z pracownikami. Mogli oni poznać, jak działa system w ich środowisku pracy oraz zaznajomić się z obsługą aplikacji mobilnej. Było to dla nas bardzo ważne, gdyż część pracowników nie korzysta z telefonów na terenie firmy. Mają do dyspozycji firmowe tablety i okazały się naprawdę świetnym rozwiązaniem. Największym wyzwaniem w całym procesie wdrożenia systemu doskonalenia firmy nie były technikalia. Mieliśmy obawy, czy pracownicy każdej grupy wiekowej będą w stanie opanować obsługę nowego narzędzia. Jednak to nie okazało się wcale problemem. To, co sprawiło nam najwięcej trudności, to spowodowanie, by pracownicy w ogóle zaczęli coś zgłaszać. Po pierwszym miesiącu wdrożenia zgłoszeń było jak na lekarstwo. Zaczęliśmy więc badać sprawę, by szybko móc zaradzić tej sytuacji. Pytaliśmy, dlaczego nie jesteście aktywni? Czy coś nie działa? Okazało się, że nie chodziło o problemy z obsługą, a ich główną obiekcją był strach przed represją za zgłoszenie problemów. Nie chcieli być traktowani jako ci narzekający lub sprawiać kłopotów przełożonemu, pokazując niedoskonałości w obszarze, którym zarządza. Postanowiliśmy więc szybko zareagować. W naszej komunikacji postawiliśmy nacisk na podziękowania za każde dodane zgłoszenie problemu. Chcieliśmy pokazać, że jako kadra zarządzająca jesteśmy gotowi z chęcią słuchać o tym, co można w firmie usprawnić. To przejście mentalne nie trwało długo i rzeczywiście okazało się przełomowe. Pierwszy miesiąc od startu potraktowaliśmy treningowo. Zgłaszaliśmy testowe problemy, testowe pomysły, zbieraliśmy informację zwrotną, czy wszystko działa poprawnie. Skupiliśmy się, aby wszyscy się zarejestrowali, byli jak najbardziej aktywni i coraz bardziej zaprzyjaźnieni z aplikacją. Od maja usunęliśmy tematy testowe, mając już wtedy ponad dziewięćdziesiąt siedem procent zarejestrowanych i ponad pięćdziesiąt procent aktywnych pracowników. A co najważniejsze, wartości te zdołaliśmy uzyskać bez konkursów i nagród, które dopiero wprowadziliśmy w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To spowodowało, że w kolejnych miesiącach zaangażowanie naszych ludzi było coraz większe. Rosła też ilość problemów, ale to, co cieszyło najbardziej, to wzrastająca ilość zgłaszanych i wdrażanych pomysłów. W czwartym kwartale nabraliśmy rozpędu.
Dowodem na to było jedno z pierwszych wyzwań, które uruchomiliśmy w Sherlocku. Tematem wyzwania były oszczędności energii w firmie. Powodem do jego startu były drastyczne podwyżki cen, które wtedy wszystkich zaskoczyły. Pomyśleliśmy, że musimy sobie z tym poradzić. Poprosiliśmy więc pracowników o pomoc. Pomysły dosłownie wysypały się z rękawa. Pojawiło się aż siedemnaście pomysłów na oszczędzanie energii w naszym oddziale. Część z nich naprawdę była innowacyjna, a wdrożenie ich było szybkie i niemal bezkosztowe. Prosty i skuteczny pomysł, aby obniżyć o jeden stopień temperaturę w pomieszczeniach, czyli z dwudziestu do dziewiętnastu stopni, spowodował istotną obniżkę konsumpcji energii bez wpływu na dobre samopoczucie zespołu. Nasi pracownicy równie szybko wskazali, gdzie brakuje czujników ruchu włączających światło i gdzie brakuje energooszczędnego oświetlenia L E D. Dzięki pomysłom w tym wyzwaniu udaje nam się oszczędzić kilkanaście tysięcy złotych każdego miesiąca. Jako ciekawostkę dodam, że to wyzwanie do teraz ma jedno z największych współczynników zaangażowania. Okazało się, że wsparcie przy wdrożeniu było jednym z kluczowych czynników, jakie przyczyniły się do tak szybkich rezultatów. Dlatego poszliśmy za ciosem i nie zakończyliśmy współpracy z konsultantami po etapie wdrożenia. Wprowadziliśmy spotkania, które odbywają się co dwa tygodnie. Omawiamy na nich nasze działania i sposoby na optymalizację niektórych procesów. Wybieramy problemy do rozwiązania. Skonstruowaliśmy dashboard firmowy, który pozwala ocenić skalę, ilość problemów i rozwiązań w firmie. Do codziennej pracy menadżera wbudowaliśmy tak zwany rzut oka na Sherlocka, czyli czas poświęcony na analizę zgłoszonych problemów i pomysłów. Mamy w planach coraz szersze wykorzystywanie szerokich możliwości aplikacji. Nie ukrywamy, że jako firma średniej wielkości nie wszystkiego używamy od razu. Uczymy się sukcesywnie i uważnie stawiamy kroki. Musimy mierzyć siły na zamiary. Chcemy w pełni wykorzystać możliwości kalkulatora efektów biznesowych, by jeszcze lepiej oceniać i wdrażać zgłoszone problemy i pomysły.
System Sherlock ma cały szereg bardzo użytecznych funkcji. Wiadomo, że najważniejsza jest możliwość dodawania zgłoszeń z problemami i pomysłami na rozwiązania. Jednak w naszym przypadku małymi game changerami okazały się mniej oczywiste funkcjonalności. Jedną z nich jest możliwość dodania zgłoszenia poprzez przełożonego.
Okazuje się, że wiele problemów, które miewają pracownicy, nie trafia do systemu, ale bardzo często jest tematem rozmów w zespołach. Tutaj dużą rolę odgrywa przełożony, który może zaproponować dodanie zgłoszenia z poziomu swojego profilu z oznaczeniem pracownika. Dzięki temu w naszej firmie wyłapujemy aż piętnaście procent wszystkich problemów.
Opcja Mam to samo jest bardzo dobrym pomysłem. Dzięki niej problemy nie powielają się. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, że można coś poprawić, dopóki nie przeczytamy tego na Sherlocku. Warto dodać, że to narzędzie usprawniło też kontakt w całym przedsiębiorstwie. Niełatwo czasami podejść do kogoś i powiedzieć, że coś jest nie tak. Dzięki Sherlockowi mamy więcej odwagi i motywacji, aby coś zmienić. Im więcej osób jest tam aktywnych, tym łatwiej nam współpracować.
W firmie pracownicy mają dostęp praktycznie z każdego miejsca, żeby zgłaszać problemy i proponować rozwiązania. Jest to możliwe dzięki zastosowaniu tabletów. Sherlock dostępny jest na czterdziestu tabletach, ale także na każdym komputerze i telefonie firmowym.
Niezwykle ważnym elementem całego systemu w Eubioco jest punktacja i nagrody za aktywność. Długo myśleliśmy, w jaki sposób stworzyć odpowiednie warunki do zdrowej rywalizacji. Jedną z naszych firmowych wartości jest współpraca. Postawiliśmy więc na nagradzanie nie indywidualnych osiągnięć, a wyróżnianie najbardziej aktywnych zespołów. Dzięki temu każdy pracuje na wspólny wynik i na potencjalną nagrodę teamu. A to jest bardzo motywujące i wzmacnia kulturę współpracy. Rywalizacja jest wyrównana, nawet jeśli zespoły różnią się wielkością. Mamy bowiem średnią punktację na każdego pracownika. Co kwartał nagradzamy top trzy zespoły z najlepszym wynikiem. Podejście to jest na tyle udane, że podejrzewam, że w przyszłości będziemy tworzyć także drużyny.
Sherlock to narzędzie, dzięki któremu możemy uwolnić potencjał kreatywnych ludzi w naszych zespołach, a problemów i pomysłów, jak widać, u nas jest wiele.
W Sherlocku najbardziej podoba mi się to, że problemy i pomysły omawiamy z osobami z naszego zespołu. Angażujemy się nie tylko w to, co nas dotyczy. Spotykamy się cyklicznie i opracowujemy rozwiązania zagadnień Quick oraz innych działów. Bardzo fajne jest to, że działa to w dwie strony. Wiemy, że nie jesteśmy sami z problemami, że też ktoś inny może pomóc nam.
Jednym z moich problemów zgłoszonych na aplikacji były niepoprawnie działające komory stabilnościowe i jestem bardzo wdzięczna moim współpracownikom za zgłoszenie dość sporych ilości komentarzy. Dzięki rozwiązaniu tego problemu na pewno nasze produkty lecznicze były wyjmowane na czas zgodnie z naszym harmonogramem.
Po wprowadzeniu nowego oprogramowania jednemu z liderów brakowało dostępu do norm na maszynach. Gdy zgłosił ten problem w Sherlocku, okazało się, że inni liderzy mają to samo. Dlatego zdecydowaliśmy się zająć tym jak najszybciej. Pomysł rozwiązujący ten problem zgłosił na Sherlocku kolega Mateusz, który zajmuje się planowaniem. Stworzył on specjalny, zautomatyzowany plik, dzięki któremu każdy lider może śledzić normy, ich realizację w czasie rzeczywistym. I tak właśnie został rozwiązany problem numer sto osiemdziesiąt dwa.
Bardzo ciekawą inicjatywą było wrzucenie na Sherlock Waste wyzwania, które dotyczyło przygotowania ozdoby świątecznej na święta Bożego Narodzenia. Wszystkie zespoły, łącznie z kontrolą jakości, wykonywały ozdobę świąteczną z materiałów dostępnych w naszej firmie, to jest surowców, materiałów opakowaniowych, różnych pozostałości po produkcji. Nasz dział Kontrola Jakości bardzo zaangażowała się w wykonanie tej ozdoby i wygraliśmy główną nagrodę. Przygotowanie tej ozdoby pozwoliło nam bardzo miło spędzić czas przed świętami Bożego Narodzenia.
Po blisko roku używania Sherlocka mogę śmiało stwierdzić, że przynosi on szereg wymiernych korzyści dla naszej firmy. Dla nas, jako kadry zarządzającej natomiast, największa korzyść to przede wszystkim zaangażowanie naszych pracowników, które podnosimy wspólnie, wdrażając usprawnienia.
Wdrożenie programu pokazało nam, że pracownicy są źródłem innowacji. Cieszy nas zaangażowanie naszych pracowników, którzy nie tylko korzystają z Sherlocka w czasie pracy, ale dzięki aplikacji mobilnej wielu pracowników korzysta z aplikacji siedząc w domu.
Wdrożenie systemu doskonalenia to dla firmy większa efektywność, mniej marnotrawstwa, niższe koszty i nowe strumienie przychodów, a więc realne oszczędności mierzone w tysiącach złotych. Szacujemy, że do tej pory wdrożone pomysły przyniosły nam blisko trzysta tysięcy złotych rocznych oszczędności.
Dzięki Sherlockowi zlikwidowaliśmy wiele niepotrzebnych elementów i sytuacji, które przyczyniły się do skrócenia procesów i przyspieszenia czasów pracy w dziale produkcji oraz w dziale kontroli jakości. Łącznie wyeliminowaliśmy wiele zbędnych roboczogodzin miesięcznie.
Polecam system Sherlock Waste wszystkim firmom, niezależnie od wielkości i branży. Jestem przekonana, że warto go mieć, ponieważ wspiera zaangażowanie wszystkich pracowników w ciągłe doskonalenie. Umożliwia szybkie odpowiadanie na ich potrzeby. Jednocześnie przyczynia się do generowania istotnych oszczędności finansowych dla organizacji.